Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Jesteśmy tutaj przed Anną Henriettą, którą musimy z nią, no po prostu pójdziemy do tej winnicy.
Czekamy tylko na ciebie. Możemy wreszcie ruszać do Castel Ravello?
<laughs>
Jestem gotów.
Świetnie. Poczekajcie na mnie chwilę. Założę tylko coś bardziej odpowiedniego i ruszamy.
To już nie była gotowa? Powinna być gotowa, halo.
Ten wampir. Miałeś już kiedyś do czynienia z podobnym?
Miałem.
I jak się skończyło? Pokonałeś go?
Nie musiałem z nim walczyć. Nikogo nie zabił.
A słyszałeś, żeby ktoś kiedyś pokonał takiego wampira?
Pokonał tak, ale nie zabił. Ostatecznie zabić go może tylko inny wampir.
Pantery zaatakowały powóz! Trzeba pomóc tym ludziom!
Niech wasza miłość zostanie z tyłu! Zajmiemy się nimi! Odejdź, bestio! Won! Pomoc! Ratunku!
Już po nim. Ruszajmy dalej.
Gdyby nie wy, byłoby po nas.
Mieli wiele szczęścia, że byliśmy na miejscu.
Dziękujemy! Uratowaliście nam życie.
Opowiedz mi więcej o tej winnicy. Castel Ravello.
Jest najlepsza w całym Toussaint. Zarządza nią stary mistrz winiarski Fabrizio.
To człowiek godny zaufania?
Zajmuje swoje stanowisko od lat. Jak dotąd nie było z nim żadnych problemów. Jak myślisz, skąd plamka Sangreal na tej kartce? To ktoś z winnicy szantażuje wampira?
Może to ktoś ze służby. Może nawet sam rządca. A może wino po prostu zostało skradzione.
Hmm, dowiemy się na miejscu. To już niedaleko.
Kapitan de la Tour! Nie spodziewaliśmy się nikogo ze stolicy. Jak tam sprawy na dworze?
Słyszałeś pewnie o atakach bestii. Mamy pełne ręce roboty. Zwłaszcza, że ostatnio zaatakowała w ogrodach pałacowych.
Ale mam nadzieję, że jaśnie oświeconej nic się nie stało.
Miło, że pytasz, mistrzu Fabrizio. Nic mi nie jest.
Wasza miłość! Nie zostaliśmy uprzedzeni. Natychmiast każę wyszykować salę bawialną.
To nie będzie konieczne. Jak widzisz, nie przyjechaliśmy z oficjalną wizytą.
Oczywiście. Czy mogę spytać, co w takim razie sprowadza was do Castel Ravello?
Przyjechaliśmy na kontrolę. Odpowiesz na nasze pytania.
Szanowny panie, kim jesteś, żeby mówić do mnie tym tonem?
To Geralt z Rivii, wiedźmin. Przyjechał do Toussaint na moje osobiste zaproszenie.
E, to znaczy?
To znaczy, że moim życzeniem jest, żebyś traktował go z należytym szacunkiem.
O, oczywiście, wasza miłość.
Groźnie.
Słyszysz, Wiedźminie? Fabrizio z radością odpowie na wszystkie twoje pytania.
Chcemy z tobą porozmawiać o winie Sangreal.
Służę. Jak mogę pomóc?
Jak wielu ludzi w winnicy ma dostęp do Sangreal?
Można by rzec, że tylko ja.
Przecież sam tego wina nie robisz. Pracuje tu co najmniej kilkunastu ludzi.
Widać, nie masz pojęcia o tym, jak powstaje wino. Długa jest droga, którą winogrona przebywają, zanim staną się sangreal. Pomocnicy pracują ze mną tylko do czasu fermentacji. Macerację ustawiam osobiście i nikogo nie dopuszczam do kadzi z winem. Później asystują mi także w czasie przelewania, ale beczki, w których dojrzewa sangreal, pieczętuję osobiście. Każdą jedną sztukę. Następnie wino musi swoje odleżeć w piwniczce, nabrać duszy. Dopiero wtedy staje się sangreal. A tak się składa, że klucz do piwniczki mam tylko ja.
Kto zawozi beczki z winem do pałacu?
Mamy tutaj własny garnizon. Ci żołnierze służą nam od lat i odpowiadają za to wino głową.
Widzę, że zadając pytania, daleko nie zajdziemy. Tylko marnujemy czas.
Ale wasza miłość, jak mam to rozumieć?
Mistrzu Fabrizio, mamy dowody na to, że ktoś uzyskał dostęp do Sangreal. A to oznacza, że możliwości są dwie. Albo kłamiesz mi tutaj w żywe oczy, albo jesteś idiotą, któremu ukradli wino i który się nie zorientował. W obydwu wypadkach odpowiesz za to.
A, ale...
Milcz i słuchaj. Osobiście dokonam kontroli, a ty masz czas do namysłu. Jak wrócę, będę oczekiwać odpowiedzi. Przypomnij mi, w którym miejscu składowane jest Sangreal.
Boże.
W, w głównej piwnicy. Tu zaraz za rogiem. Już pokażę.
Trafię.
Twa- twarda to...
Ty dasz mi tylko klucz do piwniczki i poczekasz tutaj.
O, o, oczywiście, wasza miłość. Oto on.
Twarda kobieta.
Chodźmy, Wiedźminie.
Uh.
Poczekamy tu sobie, mistrzu Fabrizio.
A co, jeżeli to Fabrizio szantażuje wampira? Bierzesz to pod uwagę?
Ma swoje wady, ale nigdy nie poważyłby się na coś takiego. Jest bardzo lojalny. Zawdzięcza mi wszystko, co ma. Jego ojciec przehulał rodowy majątek. Jedyne, co pozostawił synowi, to wyjątkowa wiedza na temat wina. Fabrizio żył jak żebrak, dopóki nie mianowałam go rządcą Castel Ravello. Dopiero wtedy stanął na nogi.
To od czego zaczynamy?
Sprawdźmy, czy liczba beczek się zgadza. Tu leży księga z ewidencją.
A ja chcę sobie zobaczyć drugą stronę, więc teraz zobaczymy. Dobra?
Hmm. Diariusz winifikacji. Fermentacja zakończona bez problemów. Obciąg z nad osadu. Jest rozlew do beczek. Hmm. Na pierwszy rzut oka wszystko się zgadza. Dokumentacja jest prowadzona bardzo starannie.
To szukajmy innego tropu. Benoit mówił, że plamka pochodziła z rocznika tysiąc dwieście sześćdziesiątego dziewiątego. Znajdźmy go.
Dobra, szukamy. Erweluca. Erweluk. Chyba tak.
Ervelus.
A Erwelus.
Lubię je. Jest mocno wytrawne.
To świetne wino, masz dobry gust.
Est, est.
Est, est. Chyba każdy słyszał o tym winie.
To najlepsze wino na świecie. Castel Ravello z niego słynie.
Fiorano.
Fiorano. Jaskier za nim przepada.
Tak, on i jego wyszukany gust.
Pomino.
Tu składują pomino.
A do góry są jeszcze. Aj, Sangreal.
Sangreal, rocznik tysiąc dwieście siedemdziesiąty.
To nie ten rocznik. Szukamy dalej.
Przepraszam. O.
Ach, to nie ten jeszcze.
Sangreal. Te beczki są z tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego roku.
Jesteśmy blisko, ale to nie ten rocznik.
No, to będzie tutaj. Tak.
Jest. Rocznik tysiąc dwieście sześćdziesiąty dziewiąty. I co teraz?
Sprawdzimy, czy któraś z beczek nie jest pusta.
Chcesz je otwierać?
Na razie możemy je ostukać. Jak któraś wyda głuchy dźwięk, to wszystko będzie jasne.
Dobra. Ja tutaj, o.
Pełna.
Ta jest pełna.
Ta jest pełna.
Hmm.
Ta jest pełna.
A teraz postukajmy tą.
Pełna.
Kurde, do tego została jedna.
Ta jest pełna.
Wszystkie są pełne.
Wygląda na to, że wszystkie beczki są pełne. To jednak ślepy trop.
Nie.
Pełne może tak, ale pytanie, czy w środku jest sangreal.
Właśnie chciałam to powiedzieć.
Łap szpunt, młotek i otwieramy. Jedna po drugiej. A potem będziemy kosztować.
Możemy zaczynać.
Dobra, zaczynamy od tej.
Gotowe.
Przesuń się.
I jak?
Lekko dymne, mocno wytrawne. To na pewno sangreal.
Kolejny otwieram. Ciekawe, czy będę mogła wszystkie otworzyć. Mogę. Oj.
O, obrzydliwe i kwaśne.
Dobra. <laughs>
Może zepsuło się w trakcie dojrzewania.
To niemożliwe. To nie wino, to jakaś zlewka, która nigdy nie powinna trafić do beczki. Na pewno nie znalazła się tutaj przez przypadek.
Zobaczmy, co mistrz Fabrizio ma do powiedzenia na ten temat.
Idziemy. Tu, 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 tu. O!
Mistrzu Fabrizio, bardzo się na tobie zawiodłam.
Ależ wasza miłość, ja...
Jesteś tylko o krok od ścięcia. Mów prawdę, masz jedną szansę.
Przyznaję się, sprzedałem beczkę Sangreal. Błagam o wybaczenie.
Dlaczego to zrobiłeś?
Skusili mnie. Płacili naprawdę dużo i dałem się namówić.
Mało ode mnie dostałeś?
Oj, te pieniądze.
Chciałem wykupić swój majątek rodowy. Tutaj nic nie jest moje. Mam dach nad głową, mam co jeść, ale co to za arystokrata bez własnej ziemi? Powiem wszystko, ale okażcie litość.
Komu sprzedałeś to wino?
Kilka tygodni temu w bażanciarni zaczepił mnie bogaty szlachcic. Opowiadał, że jest dyplomatą i że ma na dworze świetne układy. Zaproponował, żebyśmy wspólnie ubili interes. Kilku jego klientów oferowało zawrotne sumy za choćby kropelkę Sangreal. On miał zająć się pośrednictwem.
Jak nazywał się ten człowiek?
Nie ujawnił mi swojego imienia. Był wysoki, czarnowłosy i mówił z zagranicznym akcentem. Twierdził, że pochodzi z Cintry.
Na dworze nie ma żadnego cintryjskiego szlachcica.
Heh. To był pewnie Dettlaff.
Naprawdę myślałeś, że nikt się nie dowie?
Byłem głupi, bardzo głupi. Błagam, niech wasza miłość mi wybaczy.
Powiedz, jak przekazałeś to wino.
Spotkaliśmy się pod osłoną nocy w ruinach warowni Astre. Przyszło kilkunastu ludzi. Byli uzbrojeni i źle im z oczu patrzyło. Przywiozłem beczkę, przełożyli ją na swój wóz i rozjechaliśmy się. Każdy w swoją stronę.
I tyle? Więcej ich nie widziałeś?
To znaczy, e, kilka dni temu przysłali posłańca. Chcieli kolejną beczkę. I właściwie byłem już gotowy do kolejnej dostawy.
Ale?
Tyle wystarczy. Wiem już wszystko, co potrzeba.
Wasza miłość, błagam o wybaczenie.
Zejdź mi z oczu! Kapitanie, niech twoi ludzie odprowadzą Fabrycja do lochu. Będzie odpowiadał za zdradę stanu. To co teraz, Wiedźminie?
Teraz zastawimy pułapkę. Trzeba złapać złodziei wina. Ten cintryjski szlachcic może być naszym szantażystą. Pojadę z następnym transportem, a Damien z żołnierzami będą mnie osłaniać.
Wyjątkowo się z tobą zgadzam. Zróbmy tak. Daj znać, jak będziesz gotowy.
Dobra, robimy to.
Nie ma na co czekać.
Robimy.
Zaczynajmy.
Ach.
Wyruszamy natychmiast. Pojedziemy przodem i obstawimy teren. Ty weź wóz i dołącz do nas na miejscu.
Dobrze, jak zacznie się wymiana, czekajcie na mój znak. Spokojnie. Teraz czekamy.
Czekamy, czekamy. Ale obstawa.
Jest i pan winiarz. To nie on.
Dobrze jest.
Wydaje mi się, czy miałeś czekać na mój znak.
Taki był plan, ale...
Świetny strzał. Dobrze, że zareagowałeś, mogło być różnie.
Do usług. To była dobra walka. Udało nam się złapać jednego z tych drani.
Chodźmy, zadamy mu kilka pytań.
Przecież jemu odciąłem głowę.
Wiedźminie, jeszcze jedno. Myliłem się co do ciebie.
Cóż, nie miałeś powodów mi ufać, ale jest w tym też moja wina.
To prawda. Nie jesteś najbardziej przyjaznym z ludzi. W każdym razie widzę, że naprawdę próbujesz pomóc. I doceniam to. Chodźmy do jej miłości. Czeka nieopodal.
Zaraza, to ona tu jest?
Chyba nie myślałeś, że puszczę was tutaj samych. Zwłaszcza, że liczyć się może każda godzina. Przyprowadźcie tego waszego jeńca. Trzeba mu zadać kilka pytań. Kapitanie, czyń honory.
Kto was przysłał?
Nazywają go pies i mówią, że jebał twoją matkę.
Jeszcze raz, kto was przysłał?
Narzeczony twojej starej.
Poczekaj. Jego wola. Jak nie chce, niech nie mówi. Pomoże nam w inny sposób. Wiedźminowi na pewno przyda się przynęta na bestię z Beauclair.
Że co?
Oczywiście, że się przyda.
Trzeba go wziąć pod włos.
W takim razie jest twój.
Kapitanie, niech wasi ludzie znajdą mi mocny sznur. Taki, żeby przypadkiem się nie zerwał, jak podwiesimy tego tu na drzewie.
Sz- sznur?
Żywa przynęta dobrze działa na potwory. Pod warunkiem, że mogą poczuć zapach jej krwi, ale o to już zatroszczę się sam.
Co? Nie, kurwa, nie! Nie pozwólcie!
Nie drżyj się i oszczędzaj siły. Przed tobą długa noc.
Nie, nie pozwólcie! Powiem!
<laughs> Wiedziałam.
Gdzie mieliście zawieźć te beczki?
Nie wiem.
Kapitanie, jednak będziemy potrzebować tego sznura.
Naprawdę nie wiem. To Hornic dowodził i tylko on wiedział, gdzie mam jechać. Ale teraz leży martwy. O tam! Ostatnio wieźliśmy beczkę do magazynu portowego. Ale gdzie teraz? To nie wiem. Naprawdę, uwierzcie.
Kto cię wynajął?
On mnie zabije.
Na razie bardziej powinieneś martwić się mną. Co to za on?
No już, gadaj!
Mówią na niego Cintryjczyk. Nigdy go nie widziałem, ale wiem, że to on werbował ludzi na akcję. Tak się mówiło, że pracujemy dla Cintryjczyka. Więcej nie wiem, przysięgam.
Zabrać go i zamknąć w lochu. Tam poczeka na sąd. Kapitanie, jedziemy do miasta. Zbierz ludzi i szukajcie tego Cintryjczyka. Na pewno ktoś jeszcze go widział.
Tak jest, wasza miłość. Jak tylko będę coś wiedział, stawię się w pałacu.
Nie wracam do pałacu. Nasza misja się jeszcze nie skończyła. Razem z Wiedźminem poczekamy na ciebie na posterunku przy porcie.
No, ruszajmy.
Ruszajmy do miasta.
Spóźnia się.
Spokojnie. Przyjdzie.
Chciałabym już coś wiedzieć. Jak możesz być tak nieludzko spokojny?
To efekt uboczny mutacji. Wiedźmini rzadko się denerwują.
A jeżeli coś mu się stało?
Kapitan wygląda na takiego, który potrafi o siebie zadbać.
Może i potrafi, ale ten Cintryjczyk to nie byle jaki przeciwnik. Udało mu się wykraść książęce wino sprzed nosa moich gwardzistów. Gdyby nie przypadek, nigdy byśmy się o tym nie dowiedzieli. A przede wszystkim to on wyznaczał wampirowi kolejne ofiary. Trzeba nie lada tupetu, żeby szantażować takiego potwora.
No właśnie.
Wciąż nie wiemy, czy to Cintryjczyk stoi za porwaniem i szantażem. Mógł zajmować się tylko kradzieżą wina.
Nawet jeżeli tak było, to potem sprzedawał je szantażystom. Jak dla mnie to czyni go współwinnym.
Bez względu na to, czy to Cintryjczyk jest odpowiedzialny za te morderstwa, musimy go znaleźć. Nawet jeżeli nie jest to jego sprawka, to może wiedzieć, kim jest nasz szantażysta.
No właśnie.
Poza tym jest jeszcze jedna kwestia, równie ważna jak to, kto zlecił zabójstwa. Dlaczego to zrobił? Słyszysz? Ktoś idzie.
Co tak długo? Powinieneś tu być już kilka godzin temu.
Okazało się, że Cintryjczyk nie pracuje sam. Walczymy nie z jednym człowiekiem, a z całą grupą. Nasłał na nas kilku bandytów i wywiązała się walka. Jeden z gwardzistów ma złamaną rękę, a drugi strzaskane kolano. Będzie kuleć. Za twoją głowę, Wiedźminie. Też podobno wyznaczył niemałą nagrodę.
Jestem przyzwyczajony. Nie pierwszy raz ktoś na mnie poluje.
No tak. Wyobrażam sobie. Sprawdziliśmy, kto wynajął ten magazyn portowy, do którego wcześniej wieziono wino. Okazało się, że najemcą był podstawiony żebrak. Znaleźliśmy go i przepytaliśmy. Tego mężczyznę, który zapłacił za wynajęcie magazynu, spotkał żebrząc pod bażanciarnią. Tam pomógł nam zwykły przypadek. Kelnerka przypomniała sobie, że niechcący wylała wino na szlachcica mówiącego z cintryjskim akcentem.
Jak wyglądał?
Podała rysopis, jakich wiele. Przystojny, przyzwoicie ubrany mężczyzna z brodą, żadnych znaków szczególnych. Właściwie równie dobrze to mógł być każdy. Ale na szczęście pamiętała, kim była jego towarzyszka. Cintryjczyk spotykał się z Cecylią Belante.
Z tą śpiewaczką? Słyszałam o niej, podobno jest bardzo utalentowana.
Z tą samą. Natychmiast udaliśmy się do jej domu. Cecylii nie było, ale przesłuchaliśmy jej służbę. Jedna z pokojówek twierdzi, że Cecylia ma się dziś wieczorem spotkać z cintryjskim szlachcicem. Zaprosiła go na przyjęcie organizowane przez Mandragorę.
Co to za mandragora?
To klub, który zrzesza miejscowych artystów. Malarzy, rzeźbiarzy, ale też trubadurów i tancerki.
Nigdy o nim nie słyszałem.
Robią wokół niego otoczkę bardzo ekskluzywnej loży dla wybranych. Co jakiś czas urządzają przyjęcia, na które zapraszają tylko bogatych mecenasów. Zakładają maski balowe, a potem piją i flirtują.
Wygląda na to, że jeżeli chcemy go dopaść, to musimy iść za nim na przyjęcie.
Wiedźminie, czytasz w moich myślach. Zbiorę ludzi i otoczymy miejsce spotkania. Mysz się nie prześliźnie.
Wykluczone. Jeżeli Cintryjczyk rzeczywiście ma ludzi w mieście, to może się zorientować i znowu nam ucieknie.
Racja. Musimy działać ostrożnie. Najlepiej będzie pójść tam i wtopić się w tłum.
Dokładnie tak zrobimy.
My? Wasza miłość.
My, to znaczy ja i Geralt. Pójdę z Wiedźminem. Przyda mu się moja pomoc.
Gdzie odbędzie się to przyjęcie?
Mandragora spotyka się zawsze w tym samym miejscu. W rezydencji na terenie Górnego Miasta. To bardzo elitarna okolica.
Okej.
Geralt, przebierz się w coś odpowiedniego i spotkajmy się w Górnym Mieście w zaułku Szalbierzy.
Trzeba podwoić patrole. Na wszelki wypadek.
Dobra, czyli kończymy odcinek, bo pójdziemy później na przyjęcie i kolejna zabawa. Hip hip hura. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zapraszam do subskrybowania kanału tutaj pod tym filmem.
Złapał drań z tego Cintryjczyka, ale dopadniemy go.
Zostawcie łapkę w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!